Krystyna Rogowska, witam Państwa 25 sierpnia i zapraszam na Teledzień. Dzisiaj ponownie w Bełchatowie terytorialsi pobierali wymazy od wyznaczonych przez sanepid osób na obecność koronawirusa. Mobilny punkt stanął w Bełchatowie już po raz siódmy. Dzisiaj badania pobierane były od osób z terenu całego powiatu bełchatowskiego. Tym razem sanepid do badań skierował ponad 130 osób. Wymazy pobierano od mieszkańców przebywających w izolacji, uczestników przyjęć weselnych, gdzie zdiagnozowano przypadek koronawirusa, oraz od osób z kontaktu. Wyniki powinny być znane w ciągu kilku następnych dni.
W województwie łódzkim są 53 kolejne zakażenia koronawirusem potwierdzone pozytywnymi wynikami testów laboratoryjnych. Potwierdzone wyniki dotyczą jednego dziecka, trzech nastoletnich dziewczynek, 14 młodych kobiet, 9 kobiet w średnim wieku, jednej kobiety w starszym wieku, jednego nastoletniego chłopca, 7 młodych mężczyzn, 12 mężczyzn w średnim wieku oraz 5 mężczyzn w starszym wieku. To osoby od 9 miesiąca życia do 91 roku życia. Mamy też dobre wiadomości dla mieszkańców województwa łódzkiego. Kolejne 52 osoby po leczeniu otrzymały dwa wyniki ujemne i są zdrowe. W tej chwili w województwie łódzkim jest 5076 osób z potwierdzonym zakażeniem. 969 jest aktualnie zakażonych. 22 osoby są hospitalizowane z podejrzeniem zakażenia. 2248 osób jest objętych kwarantanną, a 333 nadzorem epidemiologicznym. 3876 osób zostało uznanych za zdrowe. Poprzedniej doby wykonano 1598 testów.
Defibrylator i profesjonalna apteczka to nowy nabytek strażników miejskich. W sprzęt ratujący życie jednostkę wyposażył Urząd Miasta.
Dziękujemy władzom miasta, dziękujemy pani prezydent, że na wyposażeniu mamy dodatkowe urządzenia, dodatkowy sprzęt, który pozwala nam wykonywać skutecznie naszą pracę w terenie. Jesteśmy służbą całodobową, więc bardzo często jesteśmy w miejscu zdarzeń pierwsi. Musimy udzielić pomocy niezbędnej do czasu przyjazdu pogotowia. Musimy zareagować na sytuację, gdzie jest rozcięta głowa, krwawiący człowiek, trzeba zatamować tą krew, trzeba czasami reanimować, jest utrata oddechu, więc te urządzenia, apteczka również będą bardzo przydatne w naszej pracy.
Sprzęt będzie na wyposażeniu radiowozu, gotowy do użycia całą dobę.
Wszyscy strażnicy mają przeszkolenie przedmedyczne, dodatkowo co roku Mamy ćwiczenia przypominające sobie procedury działania i utrwalające nasze umiejętności. Te ćwiczenia również będą w tym roku we wrześniu przeprowadzone, bo trzeba ciągle sobie te procedury i umiejętności utrwalać, ponawiać, pomimo to, że często udzielamy tej pomocy, natomiast instruktorzy czasami dopowiadają jakieś nowe sposoby działania, nowe umiejętności. Trzeba się szkolić i to robimy co roku jak najbardziej.
Strażnicy co roku szkolą się w udzielaniu pierwszej pomocy. Defibrylator, jaki otrzymali, jest prosty w obsłudze. Posiada wgrany program, który krok po kroku instruuje, jakie czynności należy wykonać.
To urządzenie pomaga zachować spokój, ponieważ w trakcie ratowania, często w nocy, często w sytuacji stresowej, każdy z nas ma emocje, ulega jakiejś nerwowości, a urządzenie skutecznie, powoli, spokojnie podpowiada, co robić krok po kroku, tak by te emocje spadły i profesjonalnie móc udzielić pomocy.
Często to właśnie Straż Miejska jest pierwsza na miejscu zdarzenia, jak zapewnia komendant, defibrylator oraz apteczka bardzo przydadzą się w codziennej pracy. ZUS ponownie rozpatrzy wnioski o zwolnienie ze składek tych firm, których nadpłaty lub wpłaty zostały zaliczone na poczet składek podlegających zwolnieniu. Przepisy w tej sprawie wejdą w życie 20 września. Z nowych przepisów skorzysta nawet 800 tysięcy firm.
Zakład Ubezpieczeń Społecznych ponownie rozpatrzy wnioski o zwolnienie ze składek tych firm, których nadpłaty lub wpłaty zostały zaliczone na poczet składek podlegających zwolnieniu. Przepisy w tej sprawie wejdą w życie 20 września i skorzysta z nich nawet 800 tysięcy firm. Dzięki nowelizacji firmy, które złożyły wniosek o zwolnienie ze składek i jednocześnie opłaciły składki za miesiące objęte wnioskiem o zwolnienie albo posiadały nadpłatę, która automatycznie zaliczyła im się na poczet składek, uzyskają pełne zwolnienie. Wcześniej obowiązywały przepisy, że zwolnieniu podlegają wyłącznie składki nieopłacone. W związku z wprowadzoną zmianą nie należy składać do ZUS wniosków o ponowne rozpatrzenie sprawy. ZUS zrobi to z urzędu po wejściu w życie nowych przepisów. Rozpocznie ponowne rozpatrywanie spraw po 20 września zgodnie z ustawowo wyznaczonym terminem. W wyniku nowelizacji nadpłaty na kontach firm zostaną przywrócone, a wnioski o zwroty nadpłaty będzie można składać dopiero po tym, jak ZUS ponownie rozpatrzy sprawę o zwolnienie ze składek i poinformuje o tym przedsiębiorcę na platformie usług elektronicznych lub przekaże pismo za pośrednictwem poczty.
Za nami losowanie w Lidze Mistrzów na sezon 2020-2021. W rozgrywkach zobaczymy PGE Skrę Bełchatów, która zmierzy się z zespołami z Belgii, z Turcji oraz z polską grupą Azoty Kędzierzyn-Koźle.
Myślę, że grupa jest bardzo ciekawa. Myślę, że mimo wszystko wymagająca może się wydawać niektórym na pierwszy rzut oka, że polskie drużyny powinny tą grupę zdominować, ale to są troszeczkę rozgrywki, które rządzą się swoimi prawami, a często mecze wyjazdowe, które łączą się z podróżami, z przejazdami, z meczów łatwych przeradzają się w mecze, tak jak powiedziałem, bardzo wymagające. Akurat ja się cieszę, że gramy w grupie z polską drużyną, bo jednak ograniczy to troszeczkę podróżowanie i myślę, że ta podróż autokarem dla jednej i dla drugiej drużyny to jest jakiś tam handicap, jeśli chodzi o zarządzanie zdrowiem, zarządzanie zmęczeniem. No myślę, że Zaksa jest najbardziej wymagającym przeciwnikiem w tej grupie i te dwa mecze na pewno z Zaksą będą meczami, które w największym wymiarze zadecydują o tym, kto wyjdzie z jakiego miejsca i jak to będzie wyglądało.
A oczywiście, że znam rywali w Lidze Mistrzów, a na pewno cieszy to, że raczej nie czekają nas jakieś bardzo długie podróże. A no Skra jest takim zespołem, że myślę, że co sezon właśnie bije się o najwyższe laury, a w tym sezonie na pewno nie będzie inaczej. Będziemy się bić w każdym meczu o zwycięstwo i w każdych rozgrywkach.
Milad Ebadipur, irański przyjmujący PGE Skry Bełchatów, otrzymał od prezydenta RP Andrzeja Dudy polskie obywatelstwo. Akt jego nadania odebrał podczas jubileuszowego turnieju PGE Skry w Bełchatowie. Milad Ebadipur w bełchatowskim klubie występuje od 2017 roku. Z PGE Skrą wywalczył m.in. Mistrzostwo Polski, dwa krajowe superpuchary oraz brązowy medal Ligi Mistrzów. Jest również podstawowym przyjmującym reprezentacji Iranu. Jak sam zaznacza, Polskę traktuje jak swój drugi dom. Teraz jednak z naszym krajem będzie jeszcze bardziej związany, bo podczas jubileuszowego turnieju PGE Skry wręczono mu polskie obywatelstwo. Akt nadania Ebadipur odebrał z rąk wiceprezesa Polskiego Związku Piłki Siatkowej Ryszarda Czarneckiego. Dla zawodnika to wyróżnienie, ale także spore ułatwienie, jeśli chodzi o podróżowanie po Europie. Drużyna GKS-u Bełchatów rozpoczyna ostatni tydzień przygotowań przed startem rozgrywek. Trener Marcin Węglewski zaplanował 5 jednostek treningowych. Dzisiaj bełchatowianie trenowali na boisku nr 2 Miejskiego Centrum Sportu. Jutro GKS-iacy będą pracować od godziny 10 na boisku i w siłowni, a po południu ponownie na boisku nr 2. Na czwartek zaplanowano trening o godzinie 10, a po nim szkolenie sędziowskie. Piątek to zajęcia od godziny 11 i wyjazd na przedmeczowe zgrupowanie na Lubelszczyznę. Pojedynek pierwszej kolejki z Górnikiem Łęczna rozpocznie się w sobotę o godzinie 17. W dzisiejszym teledniu to wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Ja się już żegnam, życzę spokojnej nocy.